Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Marka. Przyszli do Jezusa saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i pytali go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał, jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech jego brat pojmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę, a umierając nie zostawił potomstwa. Drugi ją pojął za żonę i też zmarł bez potomstwa. Tak samo trzeci, i siedmiu ich nie zostawiło potomstwa. W końcu po wszystkich umarła też kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną? Bo siedmiu miało ją za żonę. Jezus im rzekł: czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie. Co się zaś tyczy umarłych, że zmartwychwstaną, to czy nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzewie, jak Bóg powiedział do niego: ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Nie jest On Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jesteśmy kilka dni, kilka tygodni po tym wielkim okresie zmartwychwstania Pana Jezusa Chrystusa, gdzie się zastanawialiśmy nad Jego zmartwychwstaniem, nad przyjęciem zmartwychwstałego w nasze życie, ale także nad naszym zmartwychwstaniem, nad naszym celem naszego życia. I jeżeli zatracimy właśnie ten cel zmartwychwstania, cel nieba, jeżeli nie zrozumiemy, nie przyjmiemy, że życie nasze tutaj jest wędrówką, ale w sensie takim, że jest jakby poziomem rozwijania się człowieka i jeszcze Stwórca stwarza nas. Stwarza, bo jak pierwsi chrześcijanie mówili, że śmierć to są drugie urodziny. Rodzimy się dwa razy, a drugi raz rodzimy się na zawsze. Jeżeli tego też nie przyjmiemy do swojej świadomości, nie uwierzymy w to, no to rzeczywiście wszystkie trudności, które przeżywamy, problemy będą na tyle nas przetłaczać, bo nie mamy nadziei, nie mamy sensu. I też Pana Boga możemy spłycać naszą relację z Nim. On będzie tylko potrzebny po to, żeby nam coś tutaj w życiu załatwić. Będzie po to, by być no, jakąś taką małą ostoją, jakąś statuetką właśnie w domu postawioną. Jak bardzo ważne jest nieraz sobie pomarzyć o niebie, pomarzyć o tym zmartwychwstaniu, o tej drodze, którą którą Pan Bóg też nam wytoczył, którą musimy przejść, by narodzić się. I dlatego, jeżeli wierzymy w te właśnie narodziny, w to zmartwychwstanie, rzeczywiście można przeżyć inaczej trudności, problemy i choroby, i przede wszystkim ta śmierć bliskich osób. Pewnie, że zawsze jest smutek, zawsze nieraz jest strach, zawsze nieraz jest brak nadziei, ale właśnie wiara w zmartwychwstanie, wiara w życie, wiara w to, że nie kończy się życie na tej ziemi, że problemy to nie są ostatnią, ostatnim punktem naszego życia. Daje taki pokój w sercu. Daje też gdzieś tam w środku tego serca też nadzieję, że wszystko przetrwam, przetrwam burzę, przetrwam y, stratę kogoś bliskiego. Przetrwam dlaczego? Bo wiem, że tak naprawdę oni żyją i wiem, że nigdy zło nie będzie miało ostatniego zdania w moim życiu, ani w życiu świata. Błogosławionego dnia wam wszystkim z Panem Bogiem.